Mój Samuel bawił się z Timim i skakali. Poinformowali ratowników o tym, że Timi nie wypływa, że nie pojawia się w ogóle na powierzchni. Potem się dowiedziałam, że na chwilę był jakby na powierzchni, bo dziewczynka, która się z nimi bawiła, próbowała mu pomóc i sama się podtopiła. Więc naprawdę to była taka akcja, wiesz, no skakali przy ratowniku, nie skakali jakby z ratownika wysoko, więc to naprawdę nie było, wiesz, głęboko ani nic, tylko ja byłam przy dzieciach i to było dosłownie tam, gdzie, no może gruntu nie mieli, ale zupełnie przy ratownikach. I co? No i tak naprawdę akcja trwała godzinę czasu. On był godzinę czasu praktycznie, tak mi się wydaje, z tego co ja kojarzę w ogóle z całych tych akcji, jak Samuel biegał, jak szukaliśmy tej kobietki. Yy, był pod powierzchnią, prosto pod ratownikiem, pod ich dupami, a ten dzieciak po prostu się wy, wyłaniał najpierw na powierzchnię i szukał gdzieś pomocy. A yy, do momentu yy, pojawienia się, i to już jakby nie, yy, nie policji, policja i jakieś służby chyba wojskowe, takie S W było napisane. Yy, to słuchaj, yy, on wyobraź sobie, że był w butach, w koszulce Iron Man. Ta kobietka w ogóle była z Ukrainy, ta, która go pilnowała. Ona nie wiedziała nawet, do kogo ma się zwrócić. To mój Samuel tam poszedł i wiesz, tłumaczył, mówił, ona w panice. No dla mnie po prostu dramat, dramat. Trzymali nas do godziny dziewiętnastej na plaży. Prokuratura przyjechała, normalnie składaliśmy ze są kurwa ratownicy, czwórka ich cała siedziała. Mało tego, wtedy kiedy on z, y, y, zatonął, to była zmiana ratowników, to było bodajże o godzinie czternastej. Ja, ja widzę po prostu tego chłopca, widzę, widzę mojego Samuela, jak jojczy mi nad uchem i ja mam do siebie wyrzuty sumienia Karola, bo ja sami mi to powiedział, ja poinformowałam tych y, ratowników i z tą matką, z tą matką, z tą opiekunką latałam, a gdyby, gdybym kurwa sama popłynęła pod tego ratownika, może dzieciak by żył po prostu, może dzieciak by żył. A tak to po prostu tragedia, tragedia, jedna wielka.